1 kwietnia, kochani, nowy miesiąc, prima aprilis, ale na Wielkim Buku żartów nie ma, w zamian natomiast są premiery książkowe miesiąca, premiery książkowe kwietnia, całkiem sporo owych premier na dokładkę. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny kwietniowy, wiosenny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Trudno uwierzyć, że za nami już pierwszy kwartał tego roku. Nie wiem, kiedy to minęło, nie wiem, jak to się stało. Ba, nie wiem, jak do tego doszło, ale wiem jedno, rynek wydawniczy wcale się, słuchajcie, nie zatrzymuje i w kwietniu postanowił <laughs> dać chyba z siebie wszystko, a przynajmniej naprawdę wiele. W tym miesiącu premier książkowych jest mnóstwo. Przekopałam się przez <laughs> chyba większość tytułów i wygrzebałam Wam prawie 30 książek, które nadchodzą w najbliższych tygodniach. Słuchajcie, są to premiery i te, które pojawią się w Polsce, i będziecie mieć również 3 premiery zagraniczne. I już tradycyjnie zaczynamy od wielkobukowych patronatów miesiąca. Słuchajcie, to są takie książki, które ja miałam ogromny przywilej przeczytać wcześniej, kilka tygodni wcześniej, kilka miesięcy wcześniej, które albo mnie zachwyciły, albo mnie przeraziły, które sprawiły, że serducho zabiło mi mocniej i zdecydowałam, że to właśnie te książki będą miały logotyp Wielkiego Buka i polecam je już dzisiaj z całego serducha. Dom bez wspomnień Donato Carrisiego, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Albatros. Włoski mistrz niepokojących thrillerów powraca, kochani, i to powraca z jaką opowieścią. Jest to, słuchajcie, kontynuacja Domu Głosów. Powraca bohater, czyli nasz psycholog dziecięcy, który stosuje kontrowersyjne metody hipnozy właśnie i który zajmie się bardzo mroczną sprawą. To będzie kolejny niesamowity koszmar i my będziemy jego świadkami. Układ Piotra Kościelnego, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Czarna Owca. Porywający polski kryminał, a w nim zmęczony życiem, zniszczony detektyw, który musi stawić czoła tytułowemu układowi. To szokujący układ sił biznesu, mafii i polityki. Czynnik królika Antti Tuomainena, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Albatros. To pełen czarnego humoru thriller od fińskiego mistrza gatunku i pierwsza część nowej trylogii, której ekranizacja pojawi się, słuchajcie, już niebawem na Amazonie. To historia agenta ubezpieczeniowego, który robi wszystko, wszystko, by uniknąć ryzyka, ale jego życie wkrótce stanie na głowie. Każde kolejne lato Carly Fortune, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Czwarta Strona. Przeurocza, poruszająca serducho opowieść romantyczna i uwaga, o przyjaźni, o przeszłości i o tym jednym wypadzie nad jezioro, który wszystko wyjaśni. Ballada o koszmarze Patrycji Gisecke, premiera właśnie w kwietniu od wydawnictwa Phantom Books Horror. Miłośnicy bezsennych śród zacierają rączki i ostrzą pazury, gdyż mamy tu pyszne połączenie grozy, pyszne połączenie thrillera, czyli thrillera i grozy, i opowieść o wypadku, o koszmarnych snach i o pewnej sekcie, która ukrywa się głęboko w górskich ostępach i skrywa swoje brudne tajemnice. A po wielkobukowych patronatach przyszedł czas na książki, które zafascynowały mnie, których lekturę planuję i o wielu z nich pewnie Wam tutaj na Wielkim Buku opowiem. Sąsiednie kolory Jakuba Małeckiego, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa SQN. Jest to najnowsza powieść jednego z naszych najulubieńszych polskich pisarzy, który znów będzie nas wzruszał, ale który przede wszystkim znów zabiera nas w przeszłość. Powieść historyczna, która łączy w sobie tropy realizmu magicznego i nawiązuje tym samym klimatem do tak ukochanej przez nas Rdzy czy Dygotu. Reina Roja, czyli Czerwona Królowa Juana Gomeza Jurado, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa SQN. Jest to pierwszy tom bestsellerowych thrillerów hiszpańskich. Jest to historia śledztwa wokół głośnego zabójstwa, zabójstwa uznanego za niemożliwe i pojawia się tutaj fascynujący duet śledczych z najinteligentniejszą osobą na świecie. No nie wiem, ale zapowiada się pasjonująco z opisu. Zgubny wpływ Mike Omer, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Świat Książki. Jest to nowa seria thrillerów z nowojorskimi śledczymi w roli głównej. Zaczyna się od porwania, od żądania okupu, a potem zaczyna się wspomnienie pewnej sekty i krwawej zbrodni z przeszłości, a raczej krwawej masakry, do której doszło przed laty. Panna Kim wie, Cho Nam Jo. Premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Mando. Jest to kobieca proza koreańska, zbiór 8 kobiecych opowieści o 8 kobietach i o ich codziennych zmaganiach i bolączkach. Opowieść o wszystkim tym, z czym muszą mierzyć się na co dzień. Kilka dni z życia Alice Lion Moriarty, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Znak. Autorka Wielkich Kłamstewek powraca z fascynującą opowieścią o wypadku, który odmienia całkowicie życie pewnej 40-letniej pani domu. Alice budzi się po wypadku i Nie pamięta ostatniej dekady swojego życia i tym samym nie ma pojęcia, jak to się stało, że znajduje się teraz w tym miejscu, w którym się znajduje, życiowo przede wszystkim. Sierociniec Janczarów Piotra Gajdzińskiego, premiera 19 kwietnia od wydawnictwa Muza. Historia dziennikarskiego śledztwa wokół morderstwa pewnej dziewczyny, które prowadzi głęboko w przeszłość. Czy to możliwe, że dawne zbrodnie i dawni sprawcy mają coś wspólnego z tym, co dzieje się dziś? Prawda okaże się szokująca. Młody Mungo Douglasa Stewarta, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa poznańskiego. Autor poruszającego serce i do bólu rzeczywistego Shuggie Baina powraca z opowieścią o zakazanej miłości na robotniczych przedmieściach Glasgow. Też znów powraca ten motyw pragnienia ucieczki i walki o lepsze życie. Dom pod kogutami Wiktorii Belin, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Mowa. Historia Wiktorii, która po latach powraca do rodzinnej Ukrainy i w babcinym rodzinnym domu odnajduje coś, co nie miało światła dziennego. Bolesna historia, rodzinny konflikt i tajemnica tytułowego domu pod kogutami, czyli dawnej siedziby KGB. Toksyczne układy Katarzyny Wolwowicz, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Zwierciadło. Kolejny tom serii kryminalnej z moją imienniczką, komisarz Olgą Balicką, która powraca do pracy po urlopie macierzyńskim i od razu zostanie wciągnięta w śledztwo w sprawie morderstwa. Morderstwa powiązanego z układami pewnej wielkiej farmaceutycznej korporacji. Kult Camilla Läckberg i Henrik Fexeus, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Czarna Owca. Powraca, kochani, Mentalista, powraca duet znany właśnie z pierwszej odsłony tej serii, czyli Mentalisty. Powracają tym samym Mina, inspektorka szwedzkiej policji, i Vincent, czyli tytułowy mentalista, specjalista od ludzkiej mowy ciała. Tym razem ten duet połączy seria porwań w Sztokholmie. Langer Remigiusza Mroza, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Czwarta Strona. No i tutaj pewnie miłośnicy serii z Chyłką zacierają ręce, ostrzą pazury również. Langer, według opisu nie potrzeba nic więcej, ale ja coś więcej od siebie dodam. Langer to terror wrodzony, to prawdziwy potwór, który terroryzuje i który przenika całą serię z Joanną Chyłką w roli głównej. I teraz cały tom należy do niego. Samotnia Anny Kantoch, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Marginesy. To przewrotny kryminał od jednej z naszych rodzimych mistrzyń gatunku. To opowieść o poczytnym autorze opowieści kryminalnych właśnie, od którego pewnego dnia odwraca się szczęście. Zbiór opowiadań Komu ukazał się wiatr Carson McCullers, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Czarne. To zbiór opowiadań jednej z najwybitniejszych amerykańskich pisarek, autorki kultowego Serce to samotny myśliwy. Cullors to jest czołowa twórczyni w gatunku gotyku amerykańskiego południa, która w jedynie sobie znany sposób potrafi pisać o zwykłych ludziach i zwykłym życiu, ale w taki sposób, że serce potrafi stanąć. Planeta Małp, Pierre Boulle, premiera 5 kwietnia od wydawnictwa ArtRage. To jedna z najbardziej traumatycznych dla mnie osobiście powieści science fiction, na podstawie której powstała seria kultowych również filmów. Po kilku latach międzygalaktycznej misji na jednej z nieodkrytych do tej pory planet ląduje statek z Ziemi. No i właśnie, musi odkryć sekret tej planety, a ten sekret potrafi zmiażdżyć i zdruzgotać serce. Strażnik Tajemnic Kate Morton, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Albatros. Seria butikowa rozrasta się i rozrasta się o kolejną w tej serii powieść Kate Morton. Opowieść o miłości, o zdradzie, o rodzinie i o zbrodni. I to jest opowieść, w której spójnie łączy się przeszłość z teraźniejszością. Co ciekawe, do tej pory jeszcze nie czytałam żadnej powieści Kate Morton. O, dajcie znać, od której zacząć. Nemezis, Maciej Siembieda, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Agora. Mistrz pełnych rozmachów thrillerów historycznych opartych na faktach, na prawdziwych wydarzeniach powraca z kontynuacją powieści Katarzis. I jak sam tytuł mówi, jest to opowieść o sile zemsty. Burza Mieczysława Gorzki, premiera 26 kwietnia od wydawnictwa Skarpa Warszawska. Pełna tajemnic i nieoczywistych zwrotów akcji opowieść o dziwnym mężczyźnie, o którym niewiele wiadomo, i o zabójstwie pewnego chłopca. I śledztwie, które prowadzi prosto w ciemność i rozpęta prawdziwą burzę. To, co mnie tutaj bardzo zaintrygowało, to, że w opisie wspomniany jest Dean Koontz, a Dean Koontz jest mistrzem opowieści niesamowitych i bardzo mrocznych. Jestem ciekawa, czy burza właśnie taka będzie. Nie odkryjesz prawdy, Diana Brzezińska, premiera 12 kwietnia od wydawnictwa Otwarte. Jest to najnowsza odsłona pasjonującej serii kryminalnej z prokurator Gabrielą Sawicką w roli głównej. Prokurator, która naznaczona jest przeszłością. I cóż, i Sawicka znów będzie musiała zmierzyć się z tym, co już wydarzyło się przed laty. A na koniec podrzucę Wam trzy premiery zagraniczne. Mam nadzieję, że również pojawią się w Polsce. Small Mercies Denisa Lehane'a, premiera 24 kwietnia. Słuchajcie, Dennis Lehane jest wybitnym twórcą thrillerów, co udowodnił chociażby w Rzece Tajemnic, znanej również jako Mystic River. No i dość długo kazał nam na siebie znowu czekać. Teraz powraca i od razu zabiera nas w przeszłość do lat 70., do rozgrzanego, buchającym żarem latem Bostonu. A tam snuje opowieść o rodzinie, o zbrodni i o fali przemocy. The Haunting of Alejandra V. Castro, premiera 18 kwietnia. Ta autorka meksykańskiego pochodzenia, która specjalizuje się w latynoskiej grozie właśnie, powraca. Powraca z opowieścią demoniczną. To opowieść, w której pojawia się legenda La Llorony, kultowa meksykańska legenda właśnie, a w której folklor będzie łączył się spójnie z rzeczywistością.
A czoła owej mrocznej, demonicznej rzeczywistości będzie stawiać młoda kobieta. The Marigold, Andrew F. Sullivan, premiera 18 kwietnia. Ten tytuł ogromnie mnie zaintrygował. Dlaczego? To jest horror satyryczny. Horror satyryczny nawiązujący do kultowego wieżowca High Rise, może widzieliście ekranizację, na podstawie powieści Bayarda. Mamy tutaj luksusowy apartamentowiec, nie jeden, ale chyba nawet dwa, w którego fundamentach skrywa się prawdziwie potworny sekret. Jak sami widzicie, tych premier jest ciut, ciut i jeszcze trochę, a to nie wszystkie, na jakie wpadłam na swojej poszukującej drodze właśnie. Słuchajcie, tych premier jest mnóstwo. Ja nie wiem, jak my <laughs> mamy to wszystko przeczytać, jeżeli chciałoby się wszystko przeczytać. A sami widzicie, że te książki, które Wam dzisiaj zaproponowałam, to są prawdziwie fascynujące tytuły, które chciałoby się poznać właśnie, w których chciałoby się zanurzyć. Ja przynajmniej tak właśnie mam i dlatego właśnie te tytuły wybrałam, a nie inne. Jak widzicie, ja już mogę Wam teraz polecić wszystkie wielkobukowe patronaty. Oczywiście o nich wszystkich Wam również opowiem w nadchodzących tygodniach i część książek z tego zestawienia również pojawi się w kolejnych tygodniach na Wielkim Buku, więc zapraszam Was do śledzenia. Co więcej, zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka, bo tam we wpisie znajdziecie wszystkie okładki, wszystkie daty premier, krótkie opisy również, więc zaglądajcie, link w opisie pod filmem. No i dawajcie znać, na jakie książki Wy czekacie w kwietniu, czy macie coś już na oku, planujecie coś upolować, może sobie na zajączka na przykład. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!